Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszkę od strony ogrodu. E, takie hobby. Słuchajcie, miejsce na ognisko, zagospodarowanie ogniska. Tak to można chyba ten obiekt nazwać. Nie mam tutaj jakiejś innej, sprytniejszej nazwy dla tego obiektu. O, biegnie jeszcze mój Czarek, pomocnik ze świnią. Świnia będzie na ognisko akurat. E, słuchajcie, e, wykonałem tutaj taki sześciokąt, taką budowlę w formie sześciokątu e, z kantówek szesnaście na szesnaście, drewno sosnowe, wszystko jest pomalowane sadolinem, e, sadolin, sadolin, żeby wam nie skłamać, e, Superdeck, olej, palisander, dwukrotnie. Jest to bardzo fajny taki środek, naprawdę kurczę, jednak cena mówi za jakość. Polecam, kupiłem troszkę inny do budowy altany, która będzie się tam znajdować, ale to w kolejnym odcinku. Skupmy się tutaj na, na tym miejscu ogniskowym. Jest taka budowla, w której mamy sześć miejsc, ale będziemy mieli tak naprawdę szóst, szóste miejsce będzie wejściem. Na pięciu miejscach, jak widzicie, są z, y, karabinczyki, haki przewiercone już. Tu będą huśtawki. Huśtawki będą na łańcuszkach, chyba pięciocalowym, jak dobrze pamiętam. Też takie już ładne mam właśnie tutaj zamówione. Mają przyjść, także będziemy nagrywać dalej z montażu. Tutaj wtedy je ładnie powiesimy i Wam nagram końcowy filmik. Palenisko już też mam. Przyjdą jeszcze obrzeża i w środek chyba będzie folia wyłożona, żeby nam żadne chwaściorstwo nie rosło i będzie wysypany jakiś kamień. Tak mi się naj-, najbardziej tutaj chyba taka opcja podoba. Obrzeża z tego względu, żebyśmy tutaj swoim riderem nie wjeżdżali, nie tego kamienia nie rozsypywali po całej działce, szkoda maszyny, szkoda naszej pracy. Wróćmy do tego sześciokątu. Jak wiadomo, na sześciu słupach, jak widać, <clears throat> wyrysowaliśmy sobie tutaj właśnie jakieś ładne koło, zrobiliśmy szklanki, szklanki nawierciliśmy otwornicą trzydziestką, czyli średnica trzydzieści centymetrów, dla tych, co nie wiedzą, może oglądają pierwszy raz. Zakupiliśmy gotowe kotwy w internecie, tutaj do mocowania belka. Belek jest mocowany z jednej, jak i z drugiej strony na trzy śruby. Czaruś, przejdź. Na trzy śruby. Specjalne takie do drewna z takim grubym, można powiedzieć, zwojem. Wam pokażę to od środka jeszcze. Do, do, dorobiliśmy wszędzie te takie zastrzały, które naprawdę nam tą całą konstrukcję, jak widzicie, tego, aż tego ciężko, to ledwo to się tam buja tylko. W środku mamy taką jeszcze jedną z desek już czwórek, zrobioną taką jeszcze jedną rozetę dla wzmocnienia. Haki przewierciliśmy ostatnio. Jak mówię, palenisko będzie. Pokażę wam, jak to z góry wygląda, tylko sobie drabinkę tu ustawię, żeby się nie spierdzielić jeszcze.
Pan Krause to jednak pan Krause. O, tak to mamy, kurczę, wszystko mocowanie całe u góry. Tak to wygląda. Połączone również te deski też są śrubami. Tak samo e, te same śruby, co poszły do montażu kotwy. Tutaj wywierciliśmy jeszcze otwory dodatkowo, choć tu huśtawki nie będzie. Tak troszkę się później dopiero scwaniłem i jeszcze musiałem domówić te haki. Ponieważ tak, jeżeli siądziemy sobie, a będzie nam dym leciał przykładowo w tamtym kierunku, to a będziemy mieli pełną obsadę, liczę tak gdzieś huśtawki przyjdą metr czterdzieści, czyli tak, żeby chociaż były dwa miejsca wygodnie. To jeżeli będzie dym nam leciał, przeszkadzał, to, to, to jedna para nie będzie stała przykładowo. No to przewiesimy sobie awaryjnie na przykład ją tutaj. Tutaj ogólnie chcę robić wejście, bo tam jak ja mówiłem, tam będzie później altana w tamtym rogu jeszcze, ale to jeszcze trochę. Palenisko, słuchajcie, też zostało zakupione. Chciałem na początku zrobić, zostało zakupione. Jest to w wymiarach osiemdziesiąt na osiemdziesiąt, blacha dwójka, ten nóżki czwórka. Teraz od, od deszczu po prostu jest takie jeszcze całe brudne. Zdał egzamin, słuchajcie, bardzo fajna sprawa. Stożek na dole powoduje to, że te, w każdym ognisku zawsze jest ten problem, że po wypaleniu zostają takich, kurcze, ogrom takich dookoła niedopałków. Tutaj nam się to wszystko zsuwa do środka. Zostaje, słuchajcie, jak tu widzicie, sam taki tylko tam węgielek i to wszystko. Także tak to naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Słuchajcie, ja kontynuuję tutaj dalej pracę związane z moim, z moją budowlą. Tutaj się śmieją, że to jest stąd nasze. Pokażę wam później, jak już będą yy, huśtawki, jak to będzie wszystko finalnie wyglądało. Jeszcze właśnie muszę zamówić obrzeża, jakiś tam kamień, także że, że jeszcze troszkę pracy przede mną, ale główna konstrukcja już stoi.